Siemanko, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzybo, kqlygrzybo. Witam was dzisiaj, no tak jak sami widzicie, w Minecraft. Dzisiaj wam pokażę 5 najlepszych map do właśnie tutaj Minecrafta, a tak naprawdę to żartuję. 5 halloweenowych map do CSK wam pokażę. I także tu przed wami miejsce piąte. Pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama, link macie w opisie. No i też zasubskrybujcie kanał, moi drodzy, bo lecimy po 1000 subów. Może się uda zrobić to do końca roku. I czyli mamy na to 2 miesiące. Wierzę, że damy radę. No, także co, pierwsza mapa MC, podłoga Halloween 1v1. No, jest to taka mapka Halloween, jak widzicie, a do tego 1 na 1, o to mi chodziło. <laughs> Także tu macie, nie wiem, czy gdzieś tu się rodzicie, po tych dwóch przekątnych jakby, znaczy po jednej przekątnej, po tych dwóch narożnikach. No, i tu sobie nadupcacie, tu możecie sobie przejść, tu, tu, tu. No, a tu coś jest w ogóle poza tą mapą? Czekajcie, a ja mogę sobie przelecieć w ogóle. No, tak wygląda. O, tu coś jest, jakiś ziomek się czeka chyba na swoją kolej. No, także tak wygląda mapa na miejscu piątym. No spokojnie, wiecie, Minecraftowa, ładna rzecz, ale przed wami są jeszcze lepsze perełki, także to miejsce piąte i teraz lecimy na miejsce czwarte. O, to mapa Haunted. Generalnie to jest niby jakaś mapa, taka escape, coś takiego, ale jest work in progress. Czy to będzie skończone, to nie wiem, ale tak nawet jak na jakieś skrzydłowego z ziomkami, czy po prostu jakiś, no po prostu, nie wiem, 3 na 3, czy 4 na 4, czy nawet jakiś głupi chowany. O, to nie jest zły. Tu macie jakaś jedna krywka, wiecie o co chodzi. Tu też, o, możecie się zachować na przykład za trumną. No, albo po prostu sobie popykać, zmienić sobie, nie wiem, tą prędkość gry, grawitację zmniejszyć i po prostu się tu, wiecie, bawić z ziomkami, nie? Także miejsce czwarte to właśnie tak wygląda. A teraz lecimy na miejsce trzecie. Kolejna mapa to Jailbreak Electric Halloween. Jestem akurat teraz jako komendant, więc tu sobie wybieram bronię. Mogę wziąć TK, kałaszka, digielka, itp. itd. Tu co się robi na to? No, tu się wchodzi na cele. Kurczę, dawno w ogóle nie grałem w Jailbreaka, nie? Tu jest jakaś też, kurczę, nie wiem, klinika oddzielna od szpitalna. Tu co się dzieje? A, no tu się da się otworzyć, tu kuchnia, kuchnia, prysznice. Także wiecie, no, więźniowie raz, dwa, trzy, proszę wyjść. <laughs> Idziemy do łazienki. Kto się nie leci do łazienki, no to ma przypał, nie? <laughs> No kiedyś się kurczę. A tu, jak się otwiera cele? Pewnie jest jakiś jeden przycisk, ale gdzie? Chyba tu. A nie, to tutaj.
Tu się otwiera stołówkę taką jakby. Tu możemy sobie wejść na boisko. Tylko tak jakby bez piłki. <laughs> O, select ball size. O, dobra, możemy piłki sobie wybrać. No i mamy piłkę, moi drodzy, i normalnie pykamy w te. O, jest 1-0. Dawaj, dawaj. 1-1. <laughs> Dobra, to fajna, fajna, fajna mapka. Nie wiedziałem, czego się tu spodziewać, bo widzę JB Electric Halloween, ale jak tu wszedłem i JB, to mi się przypomniało, nie? Że było coś w CS-ie takiego jak jailbreaki. Dajcie znać, czy pykacie, czy w ogóle są jeszcze takie serwery, gdzie się graje na tym, a może byśmy coś pokminili kiedyś, nie? Tu co, mamy jeszcze siatkówkę. No nie gadaj, że w siatkówkę można grać. Jak, główką czy? Czekaj, czekaj. <laughs> Nie wiem, jak to się gra. W jailbreak bym sobie pograł, nie? W sumie dawno, naprawdę dawno, kupę lat normalnie, nie? Nie pykałem na takim czymś. Tu jestem ciekawy, tylko gdzie się otwiera te kurcze. Uuu. Kasinko. To jest dobre. Tu można grać. Kto wiecie, kto wylosuje większą ilość kostek, wygrywa. Tu też. Każdy staje przy sobie, przy tym kółku swoim. Dobra, stój. A. I kto wylosuje najmniej na przykład, to idzie dalej, nie? Albo najwięcej. Fajne, fajne. I tu lecą i co tu się dzieje? Hop, hop, hop. O stary. Co ty gadasz? No, ale moi drodzy, resztę możecie odkryć sami. Link wam oczywiście zostawię w opisie. A teraz lecimy do mapy i jest to Deathrun. Deathrun Playground Halloween. Ale coś mi tu nie pasuje. Aha, dobra, może to nie jest Deathrun zwykły. To nie chodzi chyba, że Deathrun, tryb Deathrun, tylko kurcze pieczone. Ty, nie no, Deathrun to jest normalny. Tu se lecicie, a tam raczej aktywuje pułapki terrorysta. Tak? Czy jak to jest? Na pewno i go tam przenosi. Gdzieś leci dalej, nie? Kiedyś też w Deatruny grałem dużo, strasznie dużo. I wygląda jak Deathrun, tylko jednak trochę inaczej, bo jest, wiecie, większa przestrzeń. Ale generalnie, teoretycznie to mi się wydaje, że tu jest kurczę Deathrun po prostu. Tylko gdzieś nie widać terrorysty jakby, nie? O, i tu gdzieś zaznacza, które drzwi. Chyba że z góry gdzieś nas obserwuje. Nie wiem. Ty, długa chyba nawet ta mapa jest. Jaki wie, czy tu iść, czy tu? No dobra, tutaj. <laughs> Nie wiem, zaraz sobie wejdziemy jeszcze na terrorystę i zobaczymy, jak to wygląda to z jego perspektywy. No, póki co to mi się wydaje, że Dziwny, na pewno niestandardowy jest ten Deathrunik. Ale nie, dajcie znać, nie, czy chcecie Deathruna zobaczyć. Naprawdę, Deathrun, coś genialnego. Kiedyś po prostu, no, ze 100 godzin na pewno mam spędzone na Deathrunnie. O, i sobie przegrałem tym oto sposobem. <laughs> Dobra, idźmy teraz do Tero. Zobaczmy, jak to wygląda. No, czyli tutaj aktywujemy pierwszą pułapkę, czyli te młotki. No, dobra, uciekł, kurczę, skubany. I teraz jesteśmy tu. Aha, te rolki jakie... A, czyli tu za ścianą jesteśmy skitrani. O, to fajnie w sumie zrobione. Bo nie wiadomo, gdzie jest terrorysta, nie? Dobra, ej, aż normalnie mam ochotę pograć, nie? Holy Shit Stable 4, Dead Run, Stone. Jakiś tam jeszcze ulubiony miałem, nie? Ale kurczę, piszone. To jest plan na dzisiejszą noc. <laughs> No i tu zaraz jak wbiegnie tam, to tam sobie ziomek wybiera ostateczny tryb, ale to się dowiecie, jak sami zagracie. Lecimy na... No i moi drodzy, miejsce pierwsze, mapka The Halloween House, czyli mapka Escape, musicie ją przejść w jakiś tam sposób. Jak widzicie, tak się ona zaczyna. To jakieś drzwi przed nami, tu ślady krwi, tam i tam. A trochę pokażę tutaj tak na oko. Tu widzicie, jakieś wstrętne karaluchy latają. Tu kurczę, nietoperze, tu nie mam pytań. Tu też jakaś tablica oja, oja. Tu też jakaś kuchnia straszna, spustoszała. Tak z horroru, nie? Te drzwi jeszcze tu zabite. Tu też jakieś duszki powstrzymują nas, żebyśmy tu nie poszli w tą stronę. O Jezu. Aż mnie ciarki chwyciły. Tu sprawdźmy jeszcze, co na piętrze się dzieje. Na pewno coś mocnego. No więc właśnie, moi drodzy, jeśli chcecie zobaczyć, co tu się dzieje na tej mapie, to zapraszam was na główny kanał, na Jatygrzybo. Tam sobie ją przejdziemy w ten halloweenowy wieczór. Także, moi drodzy, piątek 17:30, zapraszam was na kanał Jatygrzyb. Tam sobie tą mapkę całą pykniemy i zobaczymy, co tu się dzieje, nie? Także powodzenia, moi drodzy, <laughs> w Halloween, w zbieraniu cukierków. Widzimy się już we wtorek, poniedziałek. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka. Elo.